Cześć, cześć, witam, witam, witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry. Oj, sobie kamerkę przestawimy, pogadamy sobie trochę.
No, z największą przyjemnością. Beatlesi, Beatlesi, Pink Floydzi, Stonesi, no tam Stonesi.
Cześć. Oto jeden z największych fanów grupy The Beatles w Polsce i na świecie.
I na świecie.
Mało tego, że słucha Beatlesów, że kocha Beatlesów i tak dalej, to potrafi zagrać jedną piosenkę Beatlesów i zaśpiewać.
Udowodniłbym to nawet teraz, ale nie wziąłem ze sobą ani ukulele, ani gitary. Następnym razem to naprawię, obiecuję.
Tak? To znaczy za chwilę to naprawisz, obiecujesz. Słuchajcie, niespodzianka. Niespodzianka, Michał o tym nie wie.
Nie wiem, co Andrzej wykombinował, słowo honoru. Haha, gitarę przywiózł. Dwie nawet. <laughs> Zwariował.
Z tym, że musisz najpierw je nastroić.
Pokaż, pokaż. Zobaczymy.
Z tą już miałeś kiedyś do czynienia u mnie w domu.
Oho, ho. Dzieje się grubo.
Kostkę masz?
Znajdę.
I na pewno żółta łódź podwodna kostka.
Ale sprawdzimy. Nie.
Ale ja mam tutaj kostki trochę zużyte, ale...
Muszę zobaczyć najpierw, jak to się... Co tu się dzieje, jeśli chodzi o strojenie. To sobie potniesz takie miejsca, jak jest przerwa i strojenie.
Tak. Michał będzie stroił, a ja tam trochę życzeń złożę, tak, tym, którzy oglądają, dla moich stałych subskrybentów, zwłaszcza dla Dublina. Michał właśnie stroi gitarę, a ja chciałbym wykorzystać ten moment i przesłać kilka pozdrowień. A zacznę od chyba jednego z najstarszych widzów, znaczy nie wiekowo, ale od jednego z widzów, który ogląda mnie prawie od samego początku. Jest to Hugh O'Brien z Dublina, ex-DJ pirackiego radia Nova. Hello Hugh, all the best for you and your family. Hugh, do you remember? September? 12 September 1982. To, co wysłuchaliście, to był dżingiel Radia Nova Hugh O'Briena. Oprócz Hugh chciałbym pozdrowić Pawła z Niemiec, z Torgau, Ryszarda wraz z żoną z Grudziądza. Dziękuję, Rysiu, za pieniążki. Rysiu kupił płyty za pobraniem. Oczywiście wysłałem płyty bez pobrania. Rysiu zwrócił mi uwagę, no i należne mi pieniążki przesłał. Mam fantastycznych klientów, bo to nie pierwszy, nie ostatni raz się tak zdarzyło, że coś tam zamieszałem i wysłałem płyty bez pobrania, chociaż miało być za pobraniem, no to ludzie zwracają mi uwagę i odsyłają te pieniążki, które mi się należą.
No dobrze, no w każdym razie cieszę się, że mam takich klientów. Pozdrowienia dla Michała z Katowic. Codziennie telefon niemalże od Michała. Hello Michał. No cześć Michał. No i dla Jarosława. Nie tego z Żoliborza, nie, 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 dla innego Jarosława. Okej, wracamy do Michała, który właśnie zdaje się, że już nastroił gitary i zacznie śpiewać Beatlesów. Michał jeszcze stroi, no poczekamy. Także to jeden z największych fanów Beatlesów, dość, że słucha muzyki, to jeszcze potrafi zagrać tą muzykę. A przed chwilą właśnie miał okazję posłuchać wersji mono pierwszego tłoczenia Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band. No i był trochę zdziwiony, bo różni się od wersji stereofonicznej. Lecimy?
Już? No nie jest to taka gitara, na jakiej przywykłem grywać, ale no, tak sądzę.
Ja, hiszpańska gitara. Od kolegi z Moskwy dostałem. No. Krzesło.
No właśnie, na czymś bym siadł, tylko wtedy nie będzie nas widać, bo jesteśmy w takim. A bo wiesz, to tak zrobimy. To jest sklep, a nie sala koncertowa, to możemy się ratować innymi metodami.
Ale nogę możesz wyżej postawić chyba.
Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life, you were only waiting for this moment to arrive. Blackbird singing in the dead of night. Take this. <laughs> Learn to see. A i pogubiłem się już. All your life, you were only waiting for this moment to be free.
For this moment to be free, Blackbird fly.
Blackbird fly, blackbird fly into the light of the dark black night. Dobra.
Brawo, brawo, brawo.
Dziwna ta gitara, ale nic nie szkodzi. Zobaczmy tą drugą. Oho, ho.
Ja te gitary przyprowadziłem tylko dlatego, żeby Michał mi je nastroił, bo nie było komu nastroić tych gitar.
Imagine there's no country.
It isn't hard to do. Nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living for today. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us, and the world will live as one.
Brawo, dzięki, dzięki.
Dzięki.
Michał ma to szczęście, że nie pracuje w TVP, także nikt go z pracy nie wyrzuci. Za śpiewanie chyba TVP nie wyrzuca, tylko za komentowanie.
<laughs> Trudno powiedzieć, ale przywrócili go chyba, z tego co słyszałem.
Na pewno chyba przywrócili. Oprócz tego,
Ta brzmi lepiej.
ta brzmi lepiej, tak? Czyli ta moskiewska.
Tak, ale wiesz co, skoro zagraliśmy jedną piosenkę McCartneya, jedną Lennona, to wypada jeszcze zagrać co najmniej pół piosenki George'a Harrisona. Bo Beatlesi bez Harrisona nie byliby tym samym zespołem.
Let's go! Let's do it!
Look at you all, see the love that's sleeping, while my guitar gently weeps. Look at the floor, and I see it needs sweeping, while my guitar gently weeps. I don't know why nobody told you how to unfold your love. I don't know how someone controlled you. They bought and sold you. Coś w tym stylu.
Słuchajcie, Michał jest członkiem zespołu m.in. Another Pink Floyd.
Dokładnie tak. I to jak już wspomniałeś o tym, to zrobimy reklamę jednego z najnowszych wydawnictw.
Którzy?
Płyta ukazała się raptem tydzień temu, może półtora tygodnia temu, jakoś tak. Jest już w sprzedaży. To jest koncertowy, właściwie to są dwa koncerty nagrane na tym pendrive'ie. Pendrive taki bardzo nowoczesny nośnik, teraz będziemy za chwilę opowiadać o winylach, więc zupełnie inna bajka. Ale na pendrive'ie na szczęście nowoczesność też pomaga, bo zmieściły się aż dwa pełne koncerty. Jeden zagrany w tym roku na 15-lecie zespołu w ICE Kraków. To jest taka największa w Krakowie sala koncertowa, na której dzięki temu, że jest taka duża, mogliśmy zmieścić cały nasz zespół, orkiestrę symfoniczną, chór i jeszcze gdzieś tam pomiędzy nas wcisnęliśmy gościa specjalnego, którym był Marek Raduli. Także serdecznie polecam Państwu to wydawnictwo. Na stronie anotherpinkfloyd.pl znajdziecie na pewno opcję zakupu. Klikajcie, szukajcie, kupujcie. Polecam serdecznie.
Okej, Michale, powiedz mi jeszcze jedną sprawę dotyczącą Beatlesów, może nie Pink Floydów. Ile znasz piosenek Beatlesów?
Wydaje mi się, że większość.
Ile byś mógł być w stanie zaśpiewać, dajmy na to, tak, budząc ciebie o północy, o drugiej nad ranem?
Myślę, że tak. Myślę, że większość. No, kiedyś byłem w ogóle świrem, jestem świrem cały czas, ale kiedyś pojemność umysłu człowieka, który jest bardzo młodym człowiekiem, jest zdecydowanie większa niż później. I pamiętam, jak miałem lat 10-12, to pamiętałem po kolei wszystkie utwory z wszystkich płyt Beatlesów, czasy trwania tych utworów oraz teksty do tych utworów i tą wiedzą popisywałem się na lewo i prawo i nawet brałem udział, muszę powiedzieć, w konkursach organizowanych przez radiostacje, na przykład w RMF-ie Piotr Metz w tamtym czasie prowadził tę audycję i był taki konkurs całotygodniowy, w którym można było wygrać antenę satelitarną.
To samo było ze mną. No też. Wow. No tam.
U mnie na osiedlu jedna osoba miała wtedy antenę satelitarną. My byliśmy drudzy, bo wygrałem oczywiście ten konkurs.
Okej, jak jest Another Rook? Po Another Pink Floyd chyba najwyższa pora Another The Beatles.
Nie, nie będzie takiego zespołu, gwarantuję wam. Ale powstało już kilka zespołów Another coś tam.
Aha.
Ja nie biorę w nich udziału, jedynie można mnie usłyszeć i zobaczyć w projekcie Another Pink Floyd. Natomiast zespołów, które grają w Beatlesów w Polsce już jest kilka i wydaje mi się, że tworzenie kolejnego cover bandu, który by odwzorowywał tych Beatlesów, nie wiem, jakoś mi to szczerze mówiąc średnio by pasowało. Wolę sobie właśnie na gitarze sam gdzieś tam pograć dla przyjemności, nawet dla siebie w czterech ścianach tych Beatlesów, niż tworzyć taki projekt. Ale nigdy nie mów nigdy, więc tak naprawdę nie należy zamykać takiej opcji.
No słyszałem, że Żuki potrzebują nowego gitarzystę i wokalistę.
Ja nie słyszałem, ale jak dadzą znać, to...
Ja żartuję, żartuję. Ale jak dadzą jakby coś, to wiedzą, gdzie dzwonić, gdzie szukać.
Ja czekam na zaproszenie od Paula McCartneya. Uważam, że Moglibyśmy kiedyś razem coś wykonać.
No byłem na koncercie Paula McCartneya, to z Gostkiem.
Dwukrotnie.
Ja byłem raz tylko w Londynie.
Ja byłem dwukrotnie.
No i gościu z Foo Fighters zagrał z nim I Saw Her Standing There. Fantastycznie.
Oni się zresztą lubią prywatnie.
Fantastycznie zagrał. Notabene po tym koncercie Foo Fighters miało koncert w Sztokholmie, on sobie akurat nogę złamał w Sztokholmie parę dni później.
Tak, ale nie przestał koncertować.
A tego to nawet nie wiem.
Grał dalej trasa, tak, specjalnie stworzono dla niego taki tron, siedzisko, ruchome na szynach.
Ze złamaną nogą. A, coś było faktycznie. Coś... Aha.
I na przykład u nas w Krakowie w Tauron Arenie wystąpił właśnie ze złamaną nogą. Byłem na tym koncercie, widziałem to na własne oczy. Chapeau bas.
No w porządku, będę musiał zwrócić się do Paula McCartneya, zapytać się, jak tam jego koncerty, jego plany, bo teraz w Peru zdaje się będzie koncertował, albo już koncertuje, bo to w sierpniu miał być. Nie wybierasz się do Peru?
Kawał świata, chyba nie.
Ale jakby cię zaprosił?
Ale tam trzeba lecieć samolotem, ja nie latam.
<laughs> Ale to znaczy, myślę, że nie jest tak najgorzej, bo statystyki pokazują, że dużo więcej ludzi ginie w wypadkach samochodowych na szosach niż w samolocie.
To jest zbyt niebezpieczne. Znam ten argument.
No teraz tu było tu Peru, a tu Brazylia, chyba czy Argentyna, ostatnio samolot faktycznie, już 62 osoby zginęły. Dobra, dzięki za piosenkę, dzięki za McCartneya.
Ale Paul ma w tej chwili 82, rocznik 42, 82 lata.
3 lata już chyba. 80, aha.
Tymczasem nie jest najstarszym koncertującym Beatlesem, bo przecież cały czas coraz to nową trasę wyrusza Ringo Starr. I Ringo Starr ma 84 lata i prawdopodobnie jest chyba najstarszym w tej chwili żyjącym, koncertującym, aktywnym muzycznie człowiekiem na ziemi.
No nieźle.
A skład, który zebrał do tych koncertów, jest imponujący, bo gra tam przecież i pan Lukather na gitarze. No, nazwisk, które tam się pojawiły, muzycy od Carlosa Santany, muzycy z zespołu Mister Mister. Ostatnio nawet widziałem taki fragment koncertu, gdzie po kolei grali utwory tych wszystkich muzyków, którzy występują w zespole Ringo Starra. No to się zrobiła taka the best of lata 80.
Jestem jam session.
Tak. Kyrie zagrali i dwa numery Toto tam grali.
Aha.
No świetny koncert, polecam wszystkim i wybrać się na Ringo Starra, jak przyjedzie gdzieś w okolice waszego miasta lub miasteczka, to tym bardziej.
No Ringo Starr w okolicy miasteczka.
Ja bym poszedł.
Przesadziłeś, ale przesadziłeś. No to...
A co, Słupsk nie może zaprosić Ringo Starra na plenerowy koncert albo do Doliny Szarloty?
No chyba, no jeszcze do Charlotte może by przybył faktycznie. No któż to wie. My czekamy na Ringo Starra.
Trzeba pogadać z tymi zarządzającymi.
Okej, dobrze. No dziękuję Ci za tutaj fantastyczny występ. Dzisiaj jest sobota, to nie było aplauzu, bo przy ukulele to się parę osób zebrało, nawet nie wiedziałem. Także bardzo, bardzo kameralny koncert dla jednej osoby, dla mnie. To mniej więcej jak ta pani Suzanne Vega przyjechała. Jak pani
No tak, jacyś ludzie przemykają.
Suzanne Vega przyjechała i zagrała dla państwa Kwaśniewskich. Koncert dla dwóch osób.
Nie słyszałem o tym wydarzeniu.
Aha, no ale my poczuliśmy jako podatnicy w kieszeni te wydarzenie.
To nie wracajmy do tego.
Za darmo, tutaj akurat <laughs> gratisy, ale tam to trzeba było zapłacić. To na razie, trzymajcie się, hej, cześć.